Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
Nadzieja zagości, niech miłość zagości nas. Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie.
I odnowisz oblicze ziemi.
Módlmy się. Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością, oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do tych komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć Twoich stóp i słuchać namaszczenia Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu.
Amen.
Panie, Tobie oddaję mój język, niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę, niech mój sam owocem miłości. Mistrzu kochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić, powierzam to Tobie, nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Laudetur Iesus Christus.
Saecula saeculorum. Amen.
Usiądźcie sobie wygodnie.
Idziemy dalej w nasze rozważania o dziesięciu przykazaniach. Przed południem poruszam zagadnienie dziesięciu przykazań. Taki mam rozkaz mojego szefa, Pana Boga z góry Synaj z Egiptu, abym światu jeszcze raz przypomniał istnienie dziesięciu przykazań i ich interpretację. Zajmujemy się już szóstym, moi drodzy, przykazaniem. Wczoraj kończyłem myślami, jeśli człowiek pofolguje w tej materii, staje się instynktownym niewolnikiem własnych zmysłów, ale to dzieje się dopiero po zaistnieniu grzechu. Stąd zniewolenia i trudności w zachowaniu czystości, wytrwaniu wierności małżeńskiej czy celibacie, wierności Bogu. Jest to już zawsze skutek grzechu i zerwania pierwszej więzi z Bogiem. Większość dobrze rozumie dramat świata grzechów zmysłu i wtedy, kiedy się pojawia, moi drodzy, grzech, człowiek wpada w pewien amok. Młodym zawsze tłumaczyłem, współżyjecie, wydajecie się, że kochacie, nie? Wy macie tylko sraczkę. To, to, to ani to miłość, ani to nic. To wam wszystko przejdzie. To jest amok grzechu, gdzie człowiek zatraca kontrolę nad rozumem, nad wszystkim. Przekonany, że znalazł szczęście. Więc diabłu zależy, abyśmy wpadli w tą fazę. Choć zrywamy więź z Bogiem, Pan Bóg mówi, więź ta jest możliwa do odbudowania, ale już wówczas w wielkim trudzie i przy użyciu wielu środków, jakimi są post, modlitwa, czynny udział w sakramentach Kościoła, przestrzeganie wszystkich moich zaleceń dotyczących ochrony czystości, to znaczy unikanie wszelkich okazji do grzechu. Dopóki nie weszliśmy w ten amok zmysłów, dopóki nas Pan Bóg nie przekrę... diabeł nie przekręcił, wszystko dla człowieka jest proste, dzieci oczywiste. Później wszystko, co przed nim staje, staje się przekleństwem. Żądza, rozpusta, nienasyconość. Choć człowiek wejdzie do wielkiego bagna, Pan Bóg mówi, jest to możliwe do odbudowania, odbudowania, ale przy wielkim trudzie. Post. Ilu dziś podejmie post?
Jest nas około dwóch tysięcy, którzy próbują pościć, z czego dziewięćset gorliwie. Na naród osiemdziesięciomilionowy. Modlitwa. Ani dwadzieścia Polaków nie mówi pacierza. Ani dwadzieścia procent Polaków nie mówi pacierza rannego, wieczornego. Ale to, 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 to jest tylko minimum techniczne. A gdzie modlitwa? Czynny udział w sakramentach Kościoła. Czynny. No to Bóg zażądał od nas codziennej ofiary mszy świętej. Nagle odkrywacie, jakie są pustki w waszych kościołach. Nagle widzicie dramat, że świat się nie karmi łaską Ducha Świętego, bo każdy sakrament jest łaską Ducha Świętego. Stąd mamy w modlitwie Ducha Króla Polski, nie odbieraj nam Ducha Świętego. Bo jak nam odbierze Ducha Świętego, oni będą gadali wam, że jest sakrament spowiedzi, bo jakaś babka stanęła i mówi, że ma pismo od biskupa. I możecie ogólnie powiedzieć w duszy, a ja was odgrzeszę. Będą wam mówili, że tam jest msza święta, ale tam będzie tylko teatr. Kilku dewiatów stanie przy ołtarzu, nie ma tam Ducha Świętego, nie dokonuje się konsekracja. Rozumiecie, jaki to jest dramat? Przestrzeganie wszelkich za- zaleceń dotyczących ochrony czystości, jakie Bóg dał. To mamy w naszej książeczce, może tu ją znajdę, albo pan Mariuszek popatrzył, bo pan Jacek po tamtej stronie, tam na pewno jest, a później oddacie ślub czystości. Mam tu wiele, ale tu jej nie mam, bo bym wam ją pokazał, abyście mieli państwo świadomość, o co to Bogu chodzi, jakie to są zalecenia. Mamy, o, jest tutaj pan Damian pokaże. To jest, moi drodzy, ta niewielka książeczka. Te wytyczne Pan Bóg dał nam, moi drodzy, w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Przystępowaliście do ślubu czystości. Żeby z was mogli się stać zakonnicy, musieliście najpierw przejść ten próg. Bo w zakonach ślub czystości to już jest na samym początku, rozumiecie, składany. I oto mamy wytyczne Pana Boga, aby wyjść z tego gównianego systemu nieczystości, w który weszliśmy. Dziś jest to przerażające, upokarzające, nienasyconość. Cały czas te brednie nieczyste siedzą w umyśle. Na kogo nie popatrzysz, dzieci, <laughs> wszędzie widzisz, i to jest nieprawdopodobne. Jakie to są obciążenia cywilizacyjne.
Pokazuje lekarstwa do wyjścia z tych uzależnień, z tych amoków nieczystości. Post, modlitwa, czynny udział w sakramentach, przestrzeganie wszystkich moich zaleceń dotyczących ochrony czystości. To znaczy unikanie wszelkiej okazji do grzechu. Drugi punkt z tego szóstego przykazania. Zniewolenie i upośledzenie duchowe jako skutki nieczystości. Nieczystość niesie z sobą spustoszenie duchowe. Życie człowieka, w życie człowieka chaos właściwy piekłu. Dzieci, to jestestwo jest rozszarpane. Ongiś obserwowałem pewnego polityka w Polsce, który był bardzo głośny, ale je, jego twarz mi mówiła, że kręci na boku. Dzieci, dziś mam dowody, jako historyka jego już nie ma, że właśnie afery seksowe rozwaliły całego jego dzieło. To był jeden wielki amok. Dziś to jest wieczny niepokój. Ci, którzy są w tym amoku i tym, tym, moi drodzy, bagnie są głośni. Specjaliści od wszystkiego. We wszystkim się znają. Są tak subtelni, jak kobiety ich słyszą, że to jest marzenie na małżonka. Inne są zachwycone, a ty cierpisz. Dzieci, mówię wam to na starość. Niektóre z was mi kiwają głowami. Ja się dzielę tym, co przeżyłem w kapłaństwie. Tego wam nikt nie powie, dzieci, bo dziś już mało księży siedzi w konfesjonale, kapujecie? Oni już tej wiedzy nie będą mieli. Tak, tak jak każdy gej. Nie jest w stanie ukryć chłop, który jest gejem, że jest chory. Rozumiecie? Tego się nie da ukryć. Jest to zachowania jego muszą być niemęskie. A on gra. Zawsze wycyzelowani, uśmiechnięci, elegancki, chodzący jak pelikany, jak, jak pawie dzieci. Subtelność na nieska- nieskończonej skali. Marzenie wszystkich kobiet mieć takiego męża.
Tego typu dranie jak mój tata czy ja, no to nie są obrazem zainteresowania, bo nikt nie chce mieć nerwusa. To przynajmniej zdrowy chłop. Patrzę na moich chłopów. Czy mnie rozumiecie, o, co, o czym gadam, chłopy? Tak. Ręka do góry. Czy wy mnie, bo nie, nie patrzę, nie, żebyście wiedzieli, na czym to wszystko polega. Ten chaos, mówi Bóg, jest właściwy piekłu. Rozwalone rodziny, co tam się dzieje? A tu na wystawie, tu telewizja, tu zdjęcia, tu projekcje. Wszyscy mówią, co za artyzm. To nie jest artyzm, to jest piekło. Bo konsekwencje tego grzechu, nieczystości są bardzo rozległe i szczególnie duchowo. Nieczystość nie jest miłością. Oszukano was, młodzieży, mówiąc, że jak będziecie współżyli, że to jest miłość. Przeksiędza, my się kochamy. Wy macie sraczkę. Dzieci, wy macie sraczkę tak częstą, że papieru toaletowego braknie ubikacji. A dowód, że się nie mylę, to są wasze później rozwody i nienawiści w sądach. Że wyście nie mieli miłości, wyście weszli w sferę nienawiści, piekła. Nieczystość nie jest miłością, mówi Pan. Jest to, jest jej niszczenie u samego początku. Relacje oparte na nieczystości prowadzą do wyniszczenia wewnętrznego, wypalenia i pustki. Księże, my tak szaleli za sobą i my nie wiemy, co się stało. My nic nie czujemy. Co mówi psycholog? No znajdź kogoś, gdzie znowu będziesz coś czuł. Totalne wypalenie. Te parę miesięcy po ślubie, on, który by ci oczy wydrapał, jakbyś mu powiedział przy jego tak zwanym zakochaniu, że ma sraczkę i od razu z góry wiesz, że korzysta z nieczystości, to by cię zabił, a po trzech miesiącach on mówi, no nie wie, co się stało, że oni do siebie nic nie czują.
Relacje oparte na nieczystości prowadzą do wyniszczenia wewnętrznego, wypalenia i pustki, z której później nie sposób wydobyć siłę do pokonania jakichkolwiek trudności. A małżeństwo to dzieci morze trudności i krzyży. Tamto to był kamuflaż, sfera nieczystości, bo żadnych obowiązków, same profity i niekończąca się tak zwana radość. A później przychodzi z rydziu gotować, dziecku pupę wytrzeć, zarobić pieniądze, ona chce sukienkę, szminkę, pasowałoby auto. On zaś chce gwiazdy, a ona się po urodzeniu roztyła. Po dziesięciu małżeństwach musi drzwi, drzwi wymieniać w domu, bo się nie mieści, a tu wokoło wszystkie li, linearne. I on ma cierpieć? Jak on jest wolny i chce mieć bez przerwy full wypas, pełnię doznań. I później wy, ukochane babcie, w dramatach rozbitych małżeństw, wnuki, tamten szaleje, albo jesteś przy krzyżu syna, albo jesteś przy krzyżu córki, no i dzieci. Mamy takie bagienko, którego nie powinno nigdy być. Więc relacje oparte na nieczystości wyniszczają wewnętrznie, wypalają, rodzą pustkę, z której później nie sposób wydobyć się na pokonanie jakichkolwiek trudności. Ludzie związani więc z sobą w sposób grzeszny okazują się wobec siebie nieludzko obojętni, wrodzy wobec trudności, jakie ich spotykają. To tylko później odkrywacie w sądach, kiedy was współpartner os- oskarża o rzeczy nieprawdopodobne. Pocieszam wszystkich w tej sytuacji. Nie pozostaje nam nic innego mówić. Witaj wiosenko, myśmy są wojsko biało-czerwone. No bo teraz już wiesz, że jesteś żołnierzem i trzeba walczyć. O spadek, o dobre imię, o, o, o mieszkanie, o auto, kapujecie? O alimenty. No ty... Wiosna Wojska Polskiego. I wtedy macie na swojej ziemi Ukrainę. W swoim domu macie gotową Ukrainę. Jak się pytacie, jak się to nazywa, dziś to jest wojna. Dużo gorsza niż ta na Ukrainie.
Pomyślcie, ile takich ognisk zapalnych w setkach tysięcy naszych polskich rodzin jest. Co to znaczy? Że Polska jest w notorycznej wojnie duchowej. Czyli na tej ziemi bardzo mało się rodzi dobra. Ludzie związani więc ze sobą w sposób grzeszny okazują się wobec siebie nieludzko obojętni i wrodzy wobec trudności, jakie ich spotykają. Dzieląc ze sobą każdą chwilę, z dnia na dzień nie potrafi, potrafią stać się obcymi dla siebie i nigdy więcej o sobie nie wspominać. Czy znacie takie kazusy z życia? Ja podnoszę rękę do góry, że znam. A wy znacie? Podnieście, dzieci. Tu jest prawie chłopów większość, baby wszystkie prawie. Nie znają się, nienawidzą się. To, co przedtem było, jakby ktoś wyrwał z korzeniami, kapujecie? Było tyle uniesień, och, ach, tyle es em esów, tyle kwiatów, tyle kompozycji muzycznych, tyle pieśni, tyle pokłonów. Dzieci zdawało się, że buty zedrze i portki potargo, bo tak płoną. A wtedy ktoś mądry powinien zawołać straż pożarną i lać wodą, nie zimną, wrzątkiem, żeby byli poparzeni i dalej nie szli, żeby się zajęli sobą. Dzieląc sobą każdą chwilę, z dnia na dzień potrafią stać się obcymi i nigdy więcej o sobie nie wspominać. Patrząc przez ostatnie lata, czy wiecie, jakich najwięcej modlitw przynosicie? Pierwsze, uratowanie wiary wśród członków i nawrócili. To jest, to jest taka, to jest morze już w tej chwili. To jest pięćdziesiąt procent modlitw, dramaty w waszych rodzinach. Okazuje się, że jesteście singlami w pobożności w swoich domach. Kapujecie? Singlami. A druga, druga bateria modlitw? Żeby Łukasz i Karolina wrócili do siebie. No bo oni są na jakim etapie? Stali się obcymi i nie chcą więcej o sobie wspominać. Musi być to jakaś szczególna łaska, że możesz dla dziecka to wyprosić. Taki przywilej mają ci wszyscy, którzy byli ze mną na Grunwaldzie piętnastego lipca dwa tysiące dziesiątego. Jesteście w oczach Boga pierworodni i macie pierwszeństwo w modlitwach. Wykorzystywać to.
Macie największą siłę przebicia przed majestatem Boga. Po ludzku wam mówię, jeśli stają się obcy, a trwają jeszcze razem we wspólnocie i nie chcą sobie wspominać, dzieci, ta choroba jest już nie do uleczenia. Powtarzam, ta choroba jest nie do uleczenia, bo to jest rodzaj demonicznej nienawiści. Ktoś, kogo się tak kochało, ściskało w rękach, całowało, głaskało po plecach, po włosach, czesało, kupowało kwiatki, nagle staje się gorszym niż drut kolczasty pod napięciem trzysta sześćdziesiąt voltów. Kapujecie? Rozpoczynają nowe relacje. Ci z grzesznych związków, czyli szukają tak zwanych nowych, nowych partnerów. Nowe relacje przelewają swoje zranienia i powiązania grzechowe na kolejne osoby. Dzieci rodzące się w grzechu bez błogosławieństwa Bożego są wiecznie nieszczęśliwe. Dzieci, ja to głosiłem, ale ja tego nie widziałem tak, jak teraz widzę. Pomyślcie, ludzie, którzy żyją w grzechu sfery nieczystym, płodzą dzieci później, które są wiecznie nieszczęśliwe. Czy to się coś różni od Hitlera? Czy to się coś różni od Stalina? Z doświadczenia kapłańskiego wiem, tym dzieciom się nigdy nic nie udaje. Prosiłem Pana Boga, żeby mi dał jakąś łaskę, żebym w tej materii Duch Święty mi podyktował nabożeństwo uwalniania. Że już tyle lat cierpicie, tyle, krzyż, tyle to lat trwa ten krzyż, przekleństwa dzieci i zarazem wasz krzyż, bo na starość przy, przychodzi zrozumienie. No nic się synowi nie udaje. Przecież ja to skichałam. Może Panie da się jakieś wymyśleć nabożeństwo, aby zrywać te więzy grzechu.
Nie potrafią znaleźć spokoju te dzieci, obciążone jarzmem upadku własnych rodziców, same upadają w podobny sposób, bo dziedziczy się po rodzicach nie tylko wygląd i cechy charakteru, ale także duchowość i przynależące duszom duchowe powiązania ze światem nieba lub piekła. Dzieci, wiecie, jak tu jest potrzebne nabożeństwo ucięcia tego pieroństwa? Przecież to możesz mieć po babce, która się puszczała. Zraziła ojca, no i ty masz problemy. Wiecie, jaka to jest lawina? Wiecie, jak na tym polu jesteśmy scharatani? Muszę napisać nabożeństwo ucięcia więzów. To pomyślcie, co będzie płodziło to pokolenie gender teraz, wychowane przez telewizję, edukację, nauczycieli, szkoły, uniwersytety. Czy rozumiecie, co oni, co oni będą płodzili? Tylko piekło. Posłuchajcie tego zdania Pana Boga. Dzieci rodzące się w grzechu bez błogosławieństwa Bożego są wiecznie nieszczęśliwe. Nie potrafią znaleźć pokoju. Obciążone jarzmem upadku własnych rodziców, same upadają w podobny sposób. W to samo wszystko wejdą. Tak jak wygoniliście po autach, po krzokach, po dyskotekach. Znacie ten obraz. To będą to samo robiły twoje dorastające dzieci. Ja tylko robię analizę zdania, nie dokładam nic mojego. Bo dzieci dziedziczy się po rodzicach nie tylko wygląd i cechy charakteru, ale także duchowość i przynależące duszom duchowe powiązania ze światem nieba lub piekła. Jeśli rodzic ma powiązania ze światem nieba, ty to dostaniesz. A jeśli ma powiązania ze światem piekła, ty też to dostaniesz.
Śmiało można powiedzieć, że ten grzech nieczysty przy poczęciu dziecka niczym się nie różni od grzechu pierworodnego, a jeszcze większe badziewie, które idzie za człowiekiem przez całe życie. Amen.